Gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył, a członkowie Sanhedrynu szydzili. Innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym wybrańcem. Szydzili z niego i żołnierze podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim: to jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Oto słowo Pańskie.
Kończy się rok liturgiczny i mamy uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Pomału myślimy o Adwencie, ale jeszcze jest ten moment, żeby się zatrzymać na tym, że Jezus jest naszym Królem, że Jezus jest moim Królem, Królem mojego życia, Panem mojego życia. Że wszedł do mojej łodzi i chce tą łodzią zarządzać. Chce zarządzać moim życiem, pokazując mi za każdym razem kierunek, żeby mieć obfity połów, żeby wypływać dalej, wypływać na głębie, tam gdzie jest coś więcej. Nie zawsze te słowa Boże od razu przyjmujemy, dlatego na szczęście Królestwo Jezusa, które jest miłością, pierwsza cecha miłości to miłość cierpliwa jest. I Bóg jest wobec nas cierpliwy. Wobec każdego z nas czeka i czeka, aż wejdziemy bardziej w Jego serce, aż będziemy bardziej z Nim zjednoczeni.
I ta cierpliwość Boża jest też mocno związana z tym, kiedy w końcu przyjmiemy Jego Królestwo. Ponieważ tak samo jak apostołowie, myślimy o Królestwie Bożym jako o królu w koronie. I to nie cierniowej. Tylko o Bogu, który ma władzę i który jest takim Bogiem, żeby fajnie byłoby siedzieć po Jego prawej i lewej stronie, jak proszą apostołowie. O Bogu, który ma taką władzę, że będę mógł powiedzieć, ty jesteś zły, a ty dobry, ty jesteś wyklęty, a ty nie, ty jesteś heretykiem, a ty nie jesteś heretykiem, że będę mógł przy Panu Bogu dokonywać osądów. To są apostołowie. I często to są też i nasze pragnienia, niestety. I to jest do nawrócenia. Królestwo Jezusa nie jest z tego świata, nie jest według naszego wyobrażenia, ani według naszych zamysłów, które mamy. To jest Królestwo miłości i miłosierdzia. Dlatego też Kościół nam daje, bo nie ma innego fragmentu. Daje nam Jezusa na swoim tronie i w swojej koronie, którą ma na ziemi. Daje nam taką Ewangelię. I tę Ewangelię przeczytaliśmy. Ewangelię, która mówi o tronie Boga, jedynym tronie, na którym Bóg zasiadł na ziemi. I nie ma innego. Tym tronem jest krzyż, który Bóg wybrał. A może człowiek mu go wybrał, a Bóg przyjął. I chciałbym, żebyśmy spojrzeli na tę moc Królestwa Bożego, na moc krzyża, moc ukrzyżowanego, którą nam daje i która jest dla nas dobrą nowiną. Krzyż jest dobrą nowiną, chociaż ponieważ nie przyjmujemy krzyża jako dobrej nowiny, to bardzo, bardzo pragniemy Jezusa na innym tronie. Na tronie chwały, a nie na tronie miłości. Bo miłość wydaje się być za trudna. I bardzo łatwo to widać, bo tam, gdzie ślubujemy miłość, jest takie jedno miejsce i taka jedna relacja, gdzie tę miłość ślubujemy, to wiemy, jak jest potem ciężko kochać tego ukochanego, tę ukochaną, jak to jest trudne. Czasami nawet nie tylko kochać jest trudno, ale nawet być miłym być trudno. To już jest za dużo. Więc miłość jest tak trudna, że wolimy to zwyczajne ludzkie berło i trony i tak posadzić Jezusa, żeby tam sobie siadł i, i żeby tam mu było wygodnie. Ale miłość to jest tron Jezusa. To On, On jest taki.
Co się dzieje na krzyżu? O krzyżu się łatwo mówi, ale przeżywa się go trudno. Więc ilekroć doświadczamy krzyża w naszym życiu i wtedy zrobić to, co Jezus, jest bardzo trudno. Krzyż jest miejscem, gdzie jest kumulacja zła. Kumulacja zła. Wściekłość wszystkich ludzi, którzy gdzieś byli dookoła Jezusa. Wściekłość kapłanów, arcykapłanów, uczonych w Biblii, uczonych w Piśmie Świętym, uczonych w prawie, czyli powiedzieli prawie Bożym dzisiaj, prawie kanonicznym, to tak nazywamy. Wściekłość maksymalna na Jezusa. Wściekłość władzy świeckiej. Zebrali się wrogowie, którzy byli nieprzyjaciółmi. Zebrali się i razem urągają Jezusowi. Razem z tymi, którzy są w, przygotowani przez Boga, aby wyczekiwać przyjścia Mesjasza, kapłanów. Razem się zebrali i wyśmiewają. Jesteś prorokiem. Prorokuj zatem. Żołnierze szydzą, uderzając trzciną. I prorokuj, tak mówią, że jesteś królem Izraela. Wyśmiewają wszyscy dookoła. I to, co jest z Bożej strony, że w tej sytuacji poniżenia od wszystkich i wyśmiania od wszystkich, Jezus nie przestaje kochać. To się wydaje niemożliwe. Wiemy, jakie mamy limity, kiedy nam ktoś urąga, kiedy robią to bliscy. Wiemy, co się dzieje, jak nam urąga ktoś w kościele, jak nas wyzwie, zbeszta, wyśmieje naszą posługę, wyśmieje nasze zaangażowanie, kiedy robimy coś dobrego, a jesteśmy z tego powodu bez wdzięczności jakiejkolwiek albo wyśmiani. Kiedy ktoś w domu nas, nas szydzi, kiedy szydzą mąż z żony, żona z męża, dzieci z rodziców albo odwrotnie. Z pewnością namiastek tego doświadczyliśmy. Każdy z nas. Namiastek. Być może ktoś powie, moje doświadczenie poniżenia jest potężne. Nawet sobie ksiądz nie wyobraża, czego doświadczyłem. Może tak być. Ja też doświadczyłem. Mogę nie rozumieć jak ty bardzo. Bo każdy z nas ma swoje życie, swoje sytuacje, rodzina, dom, praca, kościół.
Przeprowadzki, utraty dobrego imienia, zwolnienia z pracy, to, że grupują się ludzie, żeby wystąpić przeciwko nam. Doświadczaliśmy różnych rzeczy. Jezus, który tego wszystkiego doświadcza w najpotężniejszej kumulacji na świecie, największa kumulacja diabła zła, która się dokonuje na krzyżu. Jezus nie przestaje kochać. Nie przestaje być miłosierny. To zło nie złamało Jezusa. I dlatego krzyż jest największą dobrą nowiną, że nie ma takiego zła, nie ma takiego zła, które mogłoby odebrać misję Bożą, misję Jezusa, aby zbawić każdego człowieka. Największa dobra nowina. Nie udało się złemu, nie udało się szatanowi złamać naszego króla, króla miłości i miłosierdzia. Jeżeli mamy się czymś cieszyć, to właśnie z tego, że Jezus się nie dał złamać. Jeszcze raz, to złamanie Jezusa nie dotyczyło, że On się czegoś wyprze czy coś, tylko że przestanie kochać, przestanie być miłością. A Jezus na krzyżu co mówi? Mówi: Ojcze, przebacz im, bo nie rozumieją, co czynią. W jakiś sposób usprawiedliwia? Nie wiem. To może złe słowo. Ojcze, przebacz im, bo nie rozumieją, co czynią. Tak mówi. Jest miłosierny do końca. A dzisiaj, kiedy mamy dwóch łotrów, jeden urąga Jezusowi, tak jak kapłani, tak jak uczeni w prawie, tak jak ci, którzy przestrzegają każdego drobnego przykazania, które jest w świątyni, dotyczącego wszelkich różnych rzeczy, które są w świątyni i urągają Bogu, tak samo ten łotr urąga. Ale jest też drugi, który nie urąga, a żałuje. Pierwszy święty. Dziś ze mną będziesz w raju, słyszy. To jest miłosierdzie Boga. Miłosierdzie Boga do człowieka, który zrobił jakieś konkretne zło w życiu, najprawdopodobniej kogoś zabił, bo ukrzyżowanie było za takie rzeczy. Nie, że tam ktoś coś tam ukradł, ale za zabójstwo. To było za zabójstwo, zabójstwo, śmierć za śmierć. I chociaż zrobił tak wielkie złe rzeczy, które, których człowiek może nie wybaczy, ale Jezus mu mówi: dziś ze mną będziesz w raju. A co mówi drugiemu łotrowi, który wyśmiewał Jezusa? Pamiętacie, co mówi?
Nic. Nic nie mówi. Nasze myślenie jest, że temu powie, dziś ze mną będziesz w raju, no to tamtemu powie, dziś będziesz w piekle. Nie mówi tego. Mówi to samo co do apostołów, co do każdego, do, do kapłanów, do żołnierzy. Nic dodatkowego nie daje. Ojcze, przebacz im, bo nie rozumieją, co czynią. Po kolei wszyscy wyśmiewali, wszyscy. Albo siedzieli cicho, albo uciekli, albo nie mieli odwagi podejść do tak wielkiej miłości. Nasz Król, który jest Królem miłością, imię Boga, który jest, to jest Bóg jest miłością. Nic, nic tym nie zachwieje i nic tego nie zmieni. Największa dobra nowina o Bogu i do takiego Boga się mamy przytulić. Do, my się przytulamy do krzyża, całujemy krzyż, bo to jest Królestwo Boga na ziemi. Królestwo Boga w ogóle, Królestwo Boże, które przychodzi. Miłość, której się nie da złamać. Możesz się nie wiem jak starać, nie jesteś w stanie zmienić tego, że Jezus cię kocha. Możesz zrobić nie wiadomo jak złe rzeczy i może znasz najgorszego człowieka na świecie osobiście i może go na wskroś nienawidzisz za to, co zrobił tobie, twojej rodzinie. Jezus go kocha. I może to nie smakuje nam za bardzo. Może to jest za trudne, że Ty, Panie, kochasz mojego wroga, który się nie zmienił, nie nawrócił i się nie chce nawrócić i mnie nie przeprosił. I nie zamierza przeprosić i najprawdopodobniej tego nie zrobi. A tak skrzywdził. I Ty, Jezu, Ty, Jezu, go kochasz. Nie wiem, czy to nam pasuje. Jest to na pewno trudne, bo to jest Królestwo Boże. I wąska droga, do której Bóg nas zaprasza, bo nam mówi, wąska jest droga do Królestwa Bożego. Wąska jest droga. To jest ta droga miłości. To jest ta droga krzyża, bo krzyż jest wąską drogą, nie szeroką. Ale ta wąska droga to nie jest droga uczonych w prawie, czy uczonych w piśmie, czy droga kapłanów, czy arcykapłanów, tylko droga Jezusa, a jest to droga miłości. Nie przestanę kochać.
I może my nie potrafimy tak kochać. Na pewno nie może. Na pewno nie potrafimy tak kochać, bo Jezus jest miłością. Ale chociażby, żebyśmy się na tę miłość Bożą, na tę wąską drogę zgodzili. Żeby pojawiła się w nas zgoda: Boże, nie rozumiem tego, ale skoro Ty kochasz mojego wroga, który zniszczył mi życie, zniszczył życie dziecku, zniszczył życie, rozwalił małżeństwo, który mnie ogołocił z majątku, który mnie okradł, który jest moim bratem, a okradł mnie, który i tak dalej. Każdy z nas może historię dopisywać, jakie chce, bo my je znamy, to jest nasze życie. Żeby się chociaż zgodzić na to, że tę osobę Jezus kocha, za nią oddał życie i nie zmieni tego. Jakkolwiek się modlimy i cokolwiek Bogu o tej osobie mówimy, On ją kocha i tego nie zmieni. To jest wąska droga. Że ja powiem, Panie Jezu, nie rozumiem, ale przyjmuję. No co mam zrobić? Chcę tą drogą iść. Chciałbym kochać jak Ty. Może do tego dojdę. Nie umiem tak kochać. A może ktoś powie z was, umiem tak kochać, bo przebaczyłem, bo i tak dalej. I jestem na tej drodze, że tak jak Jezus kocham. Może masz taką wiarę, może masz takie serce. Dla mnie wiem, że powiedzieć Jezusowi, ja chcę iść tą drogą, chociaż jej nie rozumiem, to chyba na ten moment jest mój szczyt. Żeby móc tak powiedzieć. Chcę iść tą drogą krzyża i pragnę nią żyć. Nie umiem. Pragnę. To jest Królestwo Boga na ziemi. Nasz Król i Pan. Na jedynym tronie, tronie, gdzie ma koronę z ciernia, gdzie się każdy śmieje, a ten, który się nie śmieje, tylko żałuje, nie ma mocy zdjąć korony z ciernia. Potrzebuje się nauczyć rozmowy, tak jak ten dobry łotr z Jezusem, który ma koronę cierniową i rozpostarte ręce. Ręce, które są otwarte dla każdego. Dla każdego. Niezależnie co powie, jak patrzy, jak myśli i czy dalej szydzi z tego, kogo widzi.
Ojcze, przebacz, bo nie rozumieją, co czynią. Miłość do końca. Miłość niezmącona. Dlatego też krzyż, który jest apogeum zła, kulminacją zła, jest kulminacją miłości. Jest zwycięstwem miłości nad złem. Czasami się pytamy, no jak to zwycięstwo? Jak Jezus zwyciężył? No jak? Tyle wojen, jak to? Gdzie mamy, gdzie my widzimy tę, to, że miłość zwyciężyła? Gdzie my to widzimy? My tego nie widzimy. Gdy patrzymy na to, co się dzieje dookoła, my tego nie widzimy. Jak Jezus patrzy z krzyża, Jezus tego nie widzi. On jest zwycięstwem. On jest zwycięstwem miłości. To nie sprawi, że my zobaczymy nagle nasz kraj i się pojednają, świat i się pojednają. Jezus tego nie widzi. Nie widział z krzyża i nie widzi dzisiaj. To się nie zmieniło. On jest tą miłością, która nie rezygnuje, chociaż jest tak wyszydzana. Kocha i to się nie zmienia. Nasz Król. Król Wszechświata. Przyszedł zbawić cały świat. I zbawił. Oddał życie za każdego człowieka. Niezależnie co mówi, co robi, czy jest moim przyjacielem, czy jest moim wrogiem. Czy jest z innej opcji, czy z tej samej, czy mi zniszczył rodzinę, życie, czy tego nie zrobił. Tak samo go kocha. Niech to, co wyraża dzisiejsza Ewangelia i dzisiejsza uroczystość, w nas pracuje. Być może niech nas buntuje. Być może. Bo prze-, trzeba w życiu przejść świadomie przez bunt wobec tego, co robi Jezus. Trzeba przez to przejść. Przez bunt wobec krzyża. I nie chodzi o ten bunt taki, taki naiwny, ściągać krzyże tam. To nie chodzi o taki bunt. Chodzi o bunt, że ja nie rozumiem Bożej miłości. Nie rozumiem, bo tak nie potrafię. Bo jest to dla mnie za dużo. I to mnie nie tylko, że przekracza, ale to mnie dosłownie jakoś buntuje. Że ja się na to aż tak nie zgadzam, że wobec każdego i wobec tego jednego, co mi to i to. I tu jest dobra nowina miłości. Wąska droga, którą nas Bóg chce przeprowadzić i przeprowadza. Pokazuje tę drogę. Chcesz to wejść? Dziś ze mną będziesz w raju.
Co z innymi? Nie wiemy. Wiemy tylko, Ojcze, przebacz im, bo nie rozumieją, co czynią. Pomyślmy o tym wszystkim. Zgódźmy się na, na miłość Bożą, która nie jest według naszej myśli, nie jest miłością cukierkową, jest miłością, która boli. Boli, dlatego, że nie przestaje kochać. Dlatego rodzice trochę to wiedzą. Jak macie dziecko, które was zniszczyło, odsunęło się, to tacy rodzice wiedzą, co to znaczy ta walka. Myślę, że to są jednostki tutaj, ale możemy sobie to wyobrazić. Co to znaczy ta walka, że pomimo tego, że dziecko pogrzebało rodziców duchowo, fizycznie, psychicznie, pod każdym kątem, nie odzywa się, przeklina rodziców, a rodzic dalej mówi, albo walczy o to, żeby to mówić, kocham. To jest moje dziecko. Ja je kocham. Ktoś z boku patrzy i stuka się w głowę, mówi, tych to pogięło zupełnie, że dalej tak wobec tego syna czy córki. A to jest właśnie, to, to jest Jezus, który to robi wobec każdego z nas i wobec każdego z człowieka. Miłość niepojęta, która przekracza ludzki horyzont i wyobrażenie, że robi to wobec każdego swojego dziecka i każdej swojej córki i syna. Nasz Bóg, który jest królem. Miłość, która króluje. Amen.